Jest z nami przewodniczący partii KORWiN, pan Janusz Korwin-Mikke. Dzień dobry.
Witam Państwa.
Panie przewodniczący, wczoraj śledziliśmy drugą turę wyborów prezydenckich o fotel prezydenta w Austrii. Pan Norbert Hofer uzyskał niespodziewanie dobry wynik. Czy to oznacza, że Europa skręca w prawo?
Pan Hofer uzyskał niespodziewanie zły wynik. Liczyliśmy, że dostanie co najmniej 70%, ale okazało się, że wszyscy socjaliści woleli głosować na zielonego. Bo wiadomo, że zielony to jest też czerwony, tylko niedojrzały. Woleli głosować na zielonego niż na pana Hofera, więc była pełna mobilizacja przeciwko niemu. Także to, że on dostał większość głosów, to jest wynik niższy niż oczekiwaliśmy, ale przyzwoity.
Czy możemy to wiązać z kryzysem migracyjnym w Europie?
Między innymi, póki pan Jerzy Haider, założyciel FPE, głosił hasła takie jak my, dokładnie liberalne, to miał tam 1, 2, 3%. Jak doszły hasła antyimigranckie, podobnie jak my też stosujemy, no to wygrywa teraz wybory.
W Europie rośnie poparcie dla ugrupowań eurosceptycznych. Czy może to oznaczać początek końca Unii Europejskiej?
To Unia już nie żyje, to jest trup, który tylko się jeszcze rusza, ale to jest trup.
Niedługo referendum w sprawie ewentualnego odejścia Wielkiej Brytanii z Unii Europejskiej. Czy sądzi pan, że to może zapoczątkować koniec Unii, kolejne odchodzenie krajów z członkowskich?
No tak. Nie, to nie będzie koniec Unii, przecież Unia działa bez Wielkiej Brytanii. Natomiast to oczywiście będzie znaczyło, że Unia straci atrakcyjność.
Bardzo dziękuję za rozmowę.